Hala widowiskowo-sportowa przy ulicy Lubelskiej w Puławach stała się areną niezwykłych zmagań sportowych. To właśnie tam odbyły się Weyer Taekwondo Challenge oraz Puchar Prezydenta Puław, otwarte Mistrzostwa Puław w Taekwondo Olimpijskim. Wydarzenie to przyciągnęło niemal 400 zawodników, jak i pasjonatów taekwondo z różnych zakątków kraju.
Po raz kolejny mamy przyjemność współorganizować tego typu imprezę. Jest to już kolejna edycja Pucharu Prezydenta Puław, więc to jest główne trofeum, czyli trzeba zdobyć Puchar Prezydenta Puław. W zawodach bierze udział 370 zawodników z 5 województw, więc impreza ma charakter ogólnopolski. Zawodnicy będą walczyli na 5 matach. Dzieci startują od wieku 10 lat. To jest kategoria dzieci najmłodsza. Dzieci mają walkę bez kontaktu na głowę. Później są kategorie już młodzieżowe, młodzicy, kadeci, juniorzy i najstarsi zawodnicy, młodzieżowcy, seniorzy. Bezpieczeństwo na pierwszym miejscu. Taekwondo, mimo iż jest sportem walki w pełnym kontakcie, jest w miarę bezpiecznym sportem. Zawodnicy posiadają ochraniacze na piszczelach, na przedramionach, ochraniacze krocza, ochraniacz tułowia, zwany hogo, ochraniacz kasku. Najmłodsi zawodnicy z zabezpieczeniem przed ewentualnym urazem twarzy mają dodatkową szybkę, taką pleksę na kasku, także bezpieczeństwo na pierwszym miejscu.
Warto dodać, że organizowana już po raz kolejny w naszym mieście impreza nie tylko umożliwiła zawodnikom sprawdzenie swoich umiejętności, ale także stanowiła doskonałą okazję do integracji środowiska taekwondo oraz promocji tej szlachetnej dyscypliny sportu wśród szerokiej publiczności. W imprezie wzięła udział duża reprezentacja naszego miasta.
No, z Puław jest bardzo liczne grono, bo jest ponad 120 zawodników i zawodniczek, także każda kategoria wiekowa jest obsadzona przez naszych zawodników. <laughs>
Na co liczycie? Jakieś trofea główne? Są tacy zawodnicy, którzy mogą się pokusić o tutaj pierwsze, drugie miejsce czy trzecie?
No jest wielu, tak, z Puław jest wielu zawodników utalentowanych. Jesteśmy trzecim klubem w Polsce, jeżeli chodzi o system sportu młodzieżowego. Także no, myślę, że tutaj sięgniemy po najwyższe medale.
O wynikach Puławian będzie można przeczytać w naszych portalach lpu24.pl oraz ipuławy.pl.